Okej, widzę, że jest po warm-upach. Okej, mówiąc prosto, bo wiadomo, trochę jest tutaj zamieszanie w, w tabelce. Ogólnie tak, jeśli Falek wygra ten mecz, to wychodzi na pewno z tej grupy na pierwszym miejscu, a F T pięć G T wychodzi na drugie miejsce, a Laura niestety odpada. Jeśli Laura wygra ten mecz z Falkiem, to Falek również na pewno wychodzi z tej grupy na pierwszym miejscu, lecz zależnie od wyniku na drugim miejscu może wyjść albo Laura, albo F T pięć G D. Czyli tak podsumowując szybko. I mamy protekty. Ej, wait. Tak, Falek protektuje S V, czyli bardzo mądry protekt na Laurę. Patrząc na jej wynik na kwalifikacjach, który chyba był najniższym wynikiem ze wszystkich graczy. Prawie najniższym. A Laura protektuje Mirage Garden, czyli też low skillówkę. <clears throat> Ja spodziewałem się bardziej Crow Solace'a, ze względu, że to jest łatwiej zmisować, więc to miałaby większe szanse. Bo jednak patrząc na jej Creation Fighter z kwalifikacji, to potrafiła ten combo ładnie utrzymać. Teraz mamy bany. No właśnie, Falek banuje Crow Soleil, czyli bardzo mądry ban. Boi się o Misa, a Laura może to hefecnąć. Tak więc... A Laura banuje Oasis. Rzadko banowana w sobie mapa, powiem szczerze. Rzadko banowana bardzo mapa. Ale ja się nie dziwię, bo jest, są tam, jest to chyba są tam Eleny, są tam S V. Tak więc no, same słabości Laury to są. Więc też mądry ban.
No nie. Niby słabości, no ale nie oszukajmy się, S V to nie jest tak naprawdę skill, o Boże, kurwa, kółeczka szybko lecą, no ja też tak mogę.
Tak, tak, tak. Teraz mamy pal, Boże, rolę. Rolę wygrał Falek i chce pikować pierwszy. I pikuje Furalis, czyli chce zniszczyć Laurę i tak widać na Elenach.
No bez litości. Ja osobiście bym wziął manierę, pojebaną mapę.
Czy widzisz tę manierę? O!
Słucham?
Dobra.
Kibicuję capsafangirl, bo kocham kobiety. Ja też kocham, to ja też kocham kobiety, tak.
No to jest Na pewno Laura ma tutaj dużo, dużo apilu, nie dość, że kobieta, jeszcze oczywiście underdog, słabszy gracz, zawsze warto kibicować lepszemu, temu słabszemu, znaczy się.
Otis się pyta, czemu Jasian dostał dyskwalifikację? Ponieważ yy, chciał yy, się wypisać z turnieju, oddać wszystkie mecze walko-, walkowerem bez konkretnego dobrego powodu. Jego powód był taki po prostu, że yy, nie idzie mu gra, to uznał, że mu się grać nie chce. Bo słabo, bo, bo mu idzie słabo, więc nie będzie grać. Tak więc y, nasz główny organizator, nasz główny organizator, Okrąglak SitekX, postanowił, no wkurzył się i go po prostu zdyskwalifikował, przez co, jak widać, jego wcześniejszy mecz został kompletnie anulowany i źle wpisany punktowo, nawet się potem poprawi. <laughs>
No tak jest, no czasem ciężko zdobyć motywację, żeby dążyć do swoich celów w życiu. Tak jak się dąży do końca paseczka na tutaj nudlach.
No. Znaczy ogólnie, no jeśli chociaż miałby jakiś konkretny powód, nie naprawdę co się stało, że nie może jakaś spoko, ale, <laughs> ale po prostu, że nie, nie, bo nie, bo mu, bo mu nie idzie. Stracił chęć do gry, nie ma motywacji. Myślał, że e, grając w turnieju wróciła motywacja. No nie, i mu nie wróciła, to uznał, że nie gra. Przez co e, gracz, który e, miał seeda numer trzydzieści trzy, no nie przeszedł, tak? Bo mógł wyjść gracz, który by zagrał. Ale cóż, widzę, że nuta pasuje do takich głębokich myśli bardzo.
Tak, tak.
<laughs> Ale patrząc na mapę, z-, zaskoczony jestem accuracy Laury.
No dobrze idzie, dobrze.
I trzymanie, i, co, i to zatrzyma combo. Falek ma tą przewagę pół procenta, ale jest to w zasięgu jego misa, więc jestem zdziwiony, że tak Laura trzyma takie dobre accuracy na tym.
Może to wszystko.
Spodziewałem się, spodziewałem się tutaj mocnych jakichś L M breaków, jakichś A C C breaki, a tutaj nawet ładnie idzie.
Może to taka taktyka, że udajesz, że jesteś słaby na arenach, a tu proszę.
No w innych turniejach jakoś to nie wychodziło, no ale dobra.
Może ma boosta.
<laughs> Ale to, może ma boosta właśnie, to jest
Ma boosta. Turment boosta albo kwasa sobie zarzuciło.
dokładnie, Kac boosta dostała, więc. <laughs> Ale niestety no, to jest za mało, żeby wygrać z Falkiem, bo Falek ma jednak tutaj bardzo mocny wynik. dziewięć dziewięć i pięćdziesiąt pięć dziesiątych procenta. No to jednak jest no, bardzo mocny wynik, gdzie mało kto by mógł przebić. Oczywiście to był pik, to był pik Falka, więc teraz może się Laura z jakąś zrewanżować.
No.
Ma spore pole do wyboru.
Ja bym wziął tą mapę, co ma najmniej gwiazdek.
Najłatwiej wygrać.
Przeciwko Falkowi to ja nie wiem. Znając A C C Laury, to ciężko to widzę.
Yy, możemy też ten. Ogólnie myślę, że Falek już ma przewagę na starcie, bo on ma lepszego skina chyba.
Tak jest. Skin to jest skill. Eee, Laura startuje swoim protektem od razu, czyli Mirage Garden. Techniczna row skillówka. W sumie to był jej jedyny dostęp, jej, jej najlepszy pik. Jego jedyny dostępny sobie najlepszy pik, bo Cross jest zbanowane. Tak więc jest jedyna dostępna ryż-, ryżowa row skillówka. I akurat widzę, że mecz idzie szybko, sprawnie startujemy kolejną mapkę, bez zbędnych przerw. Tutaj definitywnie Laura musi liczyć na jakieś misy u Falka, ponieważ to jest pewne, że na A C C zmiażdży Laurę.
A, no już miarzy.
A tam pierwsza skowa to jeszcze aż taka... Jest to trochę A C C oszukałem na początku. Tak po dwustu koła można, po dwu, po dwustu koła już tak można określić przewagę mniej więcej.
No.
Póki co sobie nie tak źle, tak na Laurę, nie tak źle. Uj, te dwusetki.
No, no. O, oj. Myślisz, może jeszcze dogonić?
Znaczy no na A C C na pewno nie... O Jezu, ale traci te dwusetki naprawdę dużo i robi na tych, na tych technicznych burstach. No na A C C na pewno nie przegoni Falka, no musi Falek misować, innego tutaj nie widzę innej szansy kompletnie. Widać tam jakieś pojedyncze dwusetki u Falka, widziałem chyba jedną o dwie. Ale to co robi Laura, no to jednak jest duża tutaj różnica, jeśli chodzi o A C C. I bez misu Falka się nie obejdzie na tej mapie.
No. No, na pewno coś jeszcze może wymyślić w trakcie. Jeszcze jest parę minut. Można jeszcze łamać palce przeciwnikowi.
No jest to dość długa mapa, więc zawsze może wiesz wstać, pojechać tam do niego.
No strasznie nie jest. Większość ryżu jeszcze w mista.
No, przewaga się utrzymuje póki co. Teraz wchodzimy w pierwszy trudniejszy part. No zaraz szybkie streamy. I właśnie w nie wchodzimy. No poradzili sobie oboje bez problemu z tym streamem.
Mhm.
Uuu, ale dwusetki poleciały u Laury duże. A tak jak mówię, nadal, nadal nie ma misów u Falka i bez tego się nie obejdzie.
I nawet nie wiem, czy by jeden miss wystarczył z taką przewagą accuracy. To musieli przynajmniej teraz dwa misy.
Mhm.
A widzę, że teraz coś Falka chyba jedzie, go rozproszyć.
Tak, tak, już tam leci kobieca energia, telefon do siostry.
Okej, ja zaraz idziemy w drugą, trudniejszą sekcję, sekcję mapy, czyli Eleny z miniczekami.
Tak, tak, tutaj musi polecieć mis, albo już chyba nie będzie.
Mhm. Jeszcze mamy, jeszcze mamy bursty z Zoha Trillami i... No też sobie Falek z tym poradził. Widziałem tam parę dwusetek, ale to nie wystarczy. <laughs> No, nadal nie ma misa, więc... Laura stara się jakoś tutaj walczyć w tym meczu, no trzyma to combo, ale... No Falek nie daje, Falek nie odpuszcza niestety. <laughs> Tu się zbierza końcówka mapy, praktycznie już nie ma czasu na odrobienie strat, tak więc...
Tak, no niestety, widać, że zrobiła, Laura zrobiła na pewno wszystko, co się dało.
Druga... No tutaj jednak nie ma co jej, tutaj nie ma co jej zarzucić. Utrzymała F C. Accuracy nie takie złe, no ale Falek jednak jest <laughs> dobrym graczem na ryżu, więc... No ciężko tutaj było. No dwusetki głównie. Ratio tam nie było aż takiej wielkiej ratio różnicy, no ale te dwusetki jednak o dwadzieścia trzy. Podoba mi się, że to były dwa takie clean F C, bez żadnych setek, pięćdziesiąt misów. Takie czyste full combo u obu graczy.
Tak, tak, tęcza na pewno sprzyja Falkowi, co jest całkiem dziwne.
Oj, i Falek pikuje swojego Dust Protecta, czyli S V. Stosunkowo proste S V, ale patrząc na performance Laury na jakikolwiek S V, to możemy skipować tą mapę. I no nie obrażajmy, gramy.
Zawsze może być. Boosty istnieją, to jest potwierdzone.
S V boosty u Laury, to byłoby coś.
Aha. Kobieta modę. I porobione.
Sort of mapa z jakiej gry?
Chyba żadnej.
Żadnej.
To taki po prostu fajny utwór.
Tak.
Znaleziony pewnie na jakimś. No, no nawet nie znam artysty zbytnio i to.
O.
Może ma jakieś fajne piosenki, musimy przesłuchać. Takie chillowe.
Tak, tak, nie kojarzę.
Taka chill, chillera utopia.
Nie kojarzę.
Chillera utopia.
To...
O, kojarzysz?
No właśnie nie kojarzę, ja gram tylko na pianinie, więc...
A, nie kojarzysz.
Na przykład Beethoven albo Mozart.
No to widzę klasycznie.
Maniera też, wiadomo.
No ale fajne utworki widzę tutaj i to. Może ma więcej takich chillo, chillowych utworów. Idealna muzyka do wiadra.
I tutaj szybkie wiadro. I leci A C C.
No i startujemy z kolejną mapą. Liczymy na S V boostu Laury. No Laura już nawet na pacie bez S V zrobiła dwusetkę. Dobrze jest. Ojej.
Ojej, już ryż na podłodze.
Uuu, setka u Falka.
O.
Tragedii nie ma, chociaż no robi te cyfrki cały czas. A ta setka u Falka była chyba strasznie przypadkowa, <laughs> z tego co widzę.
No, może tam kot szurknął na wiadro.
Ale aż tak gdzie jej nie idzie jak na nią. To to jest prosta S V K, więc on nie ma tutaj... Na pewno by tutaj nie zrobiła A. A to dwusetka, Boże. O jest!
O, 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 o.
<laughs> Jezu, to jest slow jam, Alion.
O Boże. O Jezus.
O Jezus Maria. O Jezus kochany. Widać, że Laura chyba nie lubi slow jamów. Bardzo nie lubi.
O.
Same dwusetki, same lejty.
Już cały ryż na podłodze praktycznie.
No. No tęcza nie sprzyja. No, dobra, mówiłem, że nie spodziewałem się, że tutaj się da zrobić A. Ale chyba no, Laura jest w stanie to osiągnąć. <laughs>
No cóż, no widać, kto nie walnął wiadra w przerwie.
Dobra, ale odrabia, nie? Chyba jednak utrzyma tą meskę.
Może nawet dziewięćdziesiąt sześć.
Uhum. Czyli co, kibicujemy już tylko, żeby S było.
O!
O.
<laughs> No S K już będzie raczej. No na pewno będzie S K, ale ma dziewięćdziesiąt sześć nawet, więc. To i tak chyba najgorszy wynik na tej mapie z wszystkich meczów, więc. Ludzie, większość graczy miała lepsze sight ready na tej mapie. Chociaż może to, to też był sight read. No tęcza nie sprzyja niestety tutaj Laurze.
Niestety porobione. trzy zero. To jest ten czas. To jest czas na comeback.
Tak jest. O! Laura pikuje H R K, czyli mapę na C C techniczną. Sunflower. To jest kolejna mapa dobra na wiadro. Znaczy piosenka.
Ja nie wiucę, ja, ja nie nucę generalnie przy wiadrze. Potem sąsiad przychodzi tylko i wiesz.
Aha. O, po co szybko wystartowaliśmy? Cieszy mnie to bardzo. Dve też się pewnie z tego cieszy, bo szybko mecz idzie. O Boże święty. <laughs> Jezus.
O, o.
O Boże święty, te lejty. O Boże kochany.
Oj, oj, oj. No. Co tu dużo mówić, no.
Aż no, ciężko aż komentować to.
E, w co tam ostatnio grałeś? Ty tak jakieś gry dobre masz?
No ja gram sobie na konsoli P S cztery czasami.
Tak.
Mhm.
Ja silny emulator P S trzy, ale e, nie chodzi mi za bardzo. Włączyłem tam, żeby połowa rozdzielczości była i tak zacina.
To sobie czasami sobie trochę skaczę na D D R C. Cisnę.
No, no, mój siostrzeniec gra takie rzeczy w garażu, widziałem. Tam pięk, pięknie skacze, pięknie skacze. Kiedyś będzie dobry gracz z niego. Nauczę go, jak się wiadro bierze, jak się boosty robi.
Dokładnie, trzeba, trzeba to zrobić. No to widzę, że Laura trochę odrabia accuracy. Ale, ale nic.
Połowa mapy. Myślisz, może być jeszcze jakiś comeback?
Nie.
A jak Falka, jak Falek się przewróci z krzesła na przykład?
Znaczy, no to może tak. No jest ogólnie ewenement, że Laura na takich mapach misuje, a na, na trudnych krzyżówkach trzyma combo. To jest naprawdę, ja tego nie rozumiem. <laughs>
Inne tempo umysłu.
Dokładnie.
To tak jakbyś profesora zabrał do podstawówki.
Właśnie to jest tak, się zabrał profesora do podstawówki, typu, nie wiem, profesor matematyki, nie wiadomo co potrafi, idziesz do podstawówki i, i nie potrafi rozwiązać pięć razy pięć, tak?
Tak, wiesz, profesor matematyki, co to jest?
<laughs> To jest taki, taki przykład właśnie.
Tak. Profesor do podstawówki, no co to jest liczba parzysta?
<laughs> Która ma parę, tak?
Tak.
No i teraz skończymy mecz.
No, mecz zakończony.
Niestety błąd w, błąd w tabelkach no, nie ma zbytnio znaczenia, ponieważ Laura, jak i Jasion nie wychodzą z grupy, a Falek wychodzi na pierwszym miejscu. I, i też gratulujemy F D pięć G D, który wyszedł z grupy na drugim miejscu, wygrywając w sumie tylko jeden mecz. Dokładnie, piękne oklaski.
Brawo.
A my będziemy się widzieć za... Już patrzę. Kolejny mecz powinien być osiemnasta czterdzieści pięć. Też ten mecz, tak, to jest Jasion kontra Falek, więc ten mecz się nie odbędzie. Tak więc ostat-, kolejny mecz będzie od dziewiętnastej trzydzieści. Będzie to Arfuk kontra Sati. I będzie to komentować dla was Justin czternaście P, czyli debiutant na tym turnieju komentatorskim, i Kamikaze. Tak więc
To proszę nie wyłączać radioodbiorników.